Na podkarpackim odcinku granicy z Ukrainą obowiązuje zakaz wejścia na pas drogi granicznej. To zewnętrzna granica Unii Europejskiej ochraniana przez Bieszczadzki Oddział Straży Granicznej. Zasady jej przekraczania oraz przebywania w bliskim sąsiedztwie regulują przepisy krajowe i międzynarodowe. Na drogach dojazdowych oraz bezpośrednio w rejonie granicy ustawione są wyraźne tablice ostrzegawcze. Pas drogi granicznej, wejście zabronione i granica państwa, przekraczanie zabronione. Linię granicy państwa wyznaczają żelbetowe słupki poligonowe, znajdujące się pomiędzy znakami granicznymi Polski i Ukrainy. Od tej linii do wnętrza kraju rozciąga się piętnastometrowy pas drogi granicznej. Wejście na jego obszar jest zabronione. Podkarpacki odcinek granicy polsko-ukraińskiej wynosi blisko dwieście trzydzieści dziewięć kilometrów. Całodobowy nadzór nad nienaruszalnością granicy państwowej realizowany jest przez funkcjonariuszy Straży Granicznej przy wykorzystaniu nowoczesnych środków technicznych.